Siemaneczko wszystkim. Ostatnio jakoś tak słabo oglądacie te filmy, może dlatego, że wakacje, może dlatego, że wam się nie podobają, ale jakby wam się nie podobały, to pewnie byście napisali, że wam się nie podobają. No ale przez to, że wy mało oglądacie, to ja też mało nagrywam, bo jakoś tak straciłem trochę do tego serce, ale może jeszcze wrócimy do takich częstszych odcinków. Tutaj wam wrzucam taki odcineczek właśnie z biegu zrobiony. Przyjechał mój tato, tą Zafirę miał tutaj przód, maskę i błotnik malowany jakieś 4-5 lat temu przez lakiernika. Niestety klar zaczął złazić, tutaj wam na którymś zdjęciu pokażę. No pozłaził już tak paskudnie, że stwierdził, że jakby się dało coś poprawić, to było fajnie. Ja od razu mówiłem, że w takich warunkach to jakoś super gites nie będzie, ale stwierdził, że i tak będzie na pewno lepiej niż to, co widzicie teraz i jak było. No i dlatego tutaj zmatowił sobie to na mokro papierem dwusetką, potem czterysetką. Mama nawet się włączyła do akcji, mu to tutaj pomagała. Przygotowali jak przygotowali, potem okleiliśmy i tak jak widać, przez to, że garaż zajęty był, to było lakierowanie na zewnątrz, także też liczył się z tym, że coś tam mucha siada, <laughs> że tak powiem. Jak ktoś ogląda z tych, co też nieraz coś tam lakierują, malują, to powiedzcie, jak sobie dajecie radę, bo tutaj mnie strasznie wkurzało to, że na folii jak się da grubiej, czyli raz oklejamy i robię najpierw podkładu, 2-3 warstwy, później już bez rozklejania chcę polakierować kolejne warstwy, czyli bazę i podkład i klar, to powiedzcie mi, jak sobie radzicie, żeby z folii nie odpadały kawałki po prostu tego materiału, który już jest zaschnięty, czyli tych warstw lakieru, bo tutaj mnie to wkurza. Na papierze tego nie ma, kiedyś to gazetami oklejali, też tego problemu nie było. Teraz można też papierem oklejać i powiedzcie, czy oklejacie właśnie papierem, czy jest jakiś specjalny rodzaj folii, z którego to nie spada, bo już przy drugiej warstwie klaru to zdarzyło się, że gdzieś tam koło koła podwiało właśnie i zrzuciło ten lakier. No i tutaj nie było mokre w mokre, tylko przez to, że widzicie, wieje i zawsze coś tam się zabrudziło. To był podkład doschnięty, przeszlifowany jeszcze taką 800 na sucho. No i potem baza. Baza nie była dobierana, znaczy była dobierana po kodzie lakieru przez mieszalnię online, czyli wysłali. No i tam będzie się trochę różnił odcień. To zależy też od słońca. Najgorzej wygląda, jak już słońce jest takie zachodzące nisko, to wtedy tam widać większą różnicę. A to jest ta panacotta, jak to nazywa Opel. Chyba 167 kod lakieru. No ale generalnie potem, tak jak widzicie teraz, lakier bazowy. No i później dwie warstwy, tak dość grubo wylane klaru bezbarwnego. No nawet to wyszło, tacie się podoba. Tu ja wam wrzucę na końcu zdjęcie, jak to wyszło finalnie. To mówię, dużo zależy od słońca, od światła, jak to właśnie wyszło.
O, właśnie tu jest przykład, że robota mucha nie siada. No i wreszcie mamy rozklejanie, to co lubię najbardziej. No i cóż, fachowo nie wyszło, ale wyszło trochę lepiej niż było, w sensie nie obłazi, tak to już wyglądało tak jak taki wybój. Jeśli chodzi o odcień, no to tak jak widać, tak dobrany, raz dobrze, raz źle, zależy jak słońce pada. No ale jako tako jest, nie obłazi, jeszcze trzeba ten reflektor zrobić. Za to było trochę wspólnej pracy i było tanio, bo lakier bazowy pół litra 60 zł, a cała reszta to jakieś resztki wzięte z półki, także nic nie kosztowało. Do zobaczyska. Sponsorem nagrania był
Sprzedawca geowłóknin drogowych wzmacnianych nylonem, bardzo wytrzymałych, używanych na podbudowy dróg, parkingów, placów manewrowych, idealna do separowania podłoża, aby błoto i glina nie wychodziły na zewnątrz, był czysty gryz, żwir czy kliniec. W ofercie posiadają dużą różnorodność szerokości, polskie certyfikaty wytrzymałości oraz jakości produktu, pozytywne oceny, dowóz do klienta, wysyłkę oraz możliwość odbioru osobistego.